Baza lotnictwa taktycznego w Krzesinach była jedną z najważniejszych placówek polskiego lotnictwa wojskowego. Tutaj stacjonowała 31. Baza Lotnictwa Taktycznego. Tutaj stały polskie myśliwce F-16, tutaj szkolono najlepszych pilotów. Hangar numer 3 był sercem tej operacji. Ogromna stalowa konstrukcja, w której technicy pracowali nad najnowocześniejszymi maszynami bojowymi kraju. I właśnie tam wchodziłam tego marcowego poranka, bez zapowiedzi, bez oficjalnego powiadomienia, z metalową walizką w lewej ręce i teczką z dokumentami w prawej. Nazywam się kapitan inżynier Natalia Wójcik. Mam 29 lat. Jestem specjalistką od systemów awionicznych i ekspertką od bezpieczeństwa technicznego w siłach powietrznych. I otrzymałam rozkaz, o którym nikt na tej bazie nie wie. Wczoraj wieczorem o 22 zadzwonił do mnie generał Kowalski, zastępca dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych. Jego głos był napięty, zaniepokojony. Kapitanie Wójcik, powiedział, mamy problem. Problem, który może kosztować życie. I opowiedział mi. 3 dni temu, podczas rutynowego lotu szkoleniowego, pilot F-16 zgłosił awarię systemu hydraulicznego. Samolot ledwo wylądował. Technicy znaleźli usterkę, naprawili ją, uznali za przypadkową. 2 dni temu, podczas kolejnego lotu, inny F-16 miał awarię systemu elektronicznego. Pilot również ledwo wylądował. Znów technicy naprawili, znów uznali za przypadek. Wczoraj rano trzeci F-16 miał awarię paliwową. Tym razem pilot musiał katapultować się. Samolot rozbił się na pustym polu. Na szczęście nikt nie zginął. 3 awarie w 3 dni, powiedział generał. To nie jest przypadek, to jest sabotaż i dlatego tu byłam. By znaleźć prawdę, by znaleźć sabotażystę, zanim ktoś zginie. Weszłam do hangaru. Była 6 rano, wczesna zmiana techników dopiero się zaczynała. Światło fluorescencyjne odbijało się od stalowych ścian. Zapach oleju i paliwa lotniczego wypełniał powietrze. 5 F-16 stało w idealnych rzędach, ich szare kadłuby lśniły w świetle. Technicy pracowali przy samolotach. Sprawdzali silniki, testowali systemy, wypełniali dokumentację. Około 20 mężczyzn w kombinezach technicznych skoncentrowanych na swojej pracy. I ani jeden z nich nie zauważył mnie przez pierwszą minutę. Postawiłam walizkę na ziemi i otworzyłam teczkę. Zaczęłam przeglądać dokumenty, raporty z awarii, dzienniki techniczne, protokoły z przeglądów. Szukałam wzorca, czegokolwiek, co łączyło te 3 incydenty. Hej, co pani tu robi?
Odwróciłam się. Młody technik, może 25 lat, szedł w moją stronę. Jego twarz była pełna zdziwienia i irytacji. To jest teren zastrzeżony, powiedział. Cywile nie mają wstępu. Nie jestem cywilem, odpowiedziałam spokojnie. Kapitan inżynier Natalia Wójcik. Technik zmarszczył brwi. Nie widziałem pani wcześniej. Ma pani przepustkę? Mam, odpowiedziałam, pokazując identyfikator. Jestem tu w sprawie służbowej. Jakiej sprawie? Ale nim zdążyłam odpowiedzieć, usłyszałam głos z drugiego końca hangaru. Głos pełen wściekłości. Co się tu do cholery dzieje? Pułkownik Adam Lewandowski, dowódca bazy lotniczej, szedł szybkim krokiem przez hangar. Miał około 50 lat, twarz pooraną zmarszczkami, mundur galowy mimo wczesnej godziny. Za nim szło trzech oficerów i dwóch żandarmów. Cały hangar zamarł. Technicy przestali pracować. Wszystkie rozmowy ucichły. Wszyscy patrzyli na pułkownika i na mnie. Pułkownik zatrzymał się przede mną. Kto pani jest? Warknął. Kapitan inżynier Natalia Wójcik, panie pułkowniku, odpowiedziałam salutując. Nie pytam o nazwisko, przerwał mi pułkownik. Pytam, co pani robi w moim hangarze? Kto panią wpuścił? Kto dał pani pozwolenie? Panie pułkowniku? Nie. Pułkownik podszedł bliżej, jego twarz była czerwona. Nie będzie żadnych wyjaśnień. To jest teren wojskowy. To są moje samoloty. I nikt, nikt nie ma prawa tu wejść bez mojej zgody. Spojrzałam mu prosto w oczy. Z całym szacunkiem, panie pułkowniku, ale nie potrzebuję pańskiej zgody. Pułkownik zamarł. Przez chwilę myślałam, że eksploduje. Co pani powiedziała? Powiedziałam, że nie potrzebuję pańskiej zgody, powtórzyłam. Mam rozkazy z dowództwa. Kto ci kazał tu wejść? Warknął pułkownik głośno, tak by wszyscy słyszeli. Sięgnęłam do wewnętrznej kieszeni marynarki i wyciągnęłam zapieczętowaną kopertę, czerwoną, z pieczęcią dowództwa generalnego. Pokazałam rozkaz z dowództwa. Ten, odpowiedziałam. Pułkownik wyrwał kopertę z moich rąk i rozerwał ją. Wyciągnął dokument, zaczął czytać. I powoli, bardzo powoli, jego twarz zmieniła kolor z czerwonego na popielato-szary. Czytał dalej. Jego dłonie zaczęły drżeć. To nie może być prawda, wyszeptał. Jest prawda, panie pułkowniku, powiedziałam cicho. I mam pełne uprawnienia do przeprowadzenia tej inspekcji, z natychmiastowym skutkiem. Pułkownik podniósł wzrok. Spojrzał na mnie, potem na dokument, potem znów na mnie. Sabotaż? Wyszeptał. Mówi pani, że ktoś sabotuje moje samoloty? Tak, panie pułkowniku. To niemożliwe, powiedział, ale jego głos był już mniej pewny.
Moi technicy są lojalni, sprawdzeni. Niemożliwe, by ktokolwiek. Panie pułkowniku, przerwałam mu. 3 awarie w 3 dni. To nie jest przypadek i dlatego tu jestem, by znaleźć sabotażystę, zanim dojdzie do tragedii. Pułkownik zamknął oczy. Co pani potrzebuje? Dostępu do wszystkich samolotów, odpowiedziałam. Wszystkich dokumentów technicznych, wszystkich raportów z 1400 przeglądów i czasu. Potrzebuję czasu, by wszystko sprawdzić. Ile czasu? 48 godzin. Pułkownik skinął głową. Dostanie pani to, powiedział cicho. Potem odwrócił się do techników. Wszyscy wracają do pracy i nikt nie przeszkadza kapitanowi Wójcik. Czy to jasne? Tak jest, panie pułkowniku, odkrzyknęli technicy. Pułkownik podał mi dokument z powrotem. Znajdź tego drania, wyszeptał. Zanim będzie za późno. Zrobię co w mojej mocy, panie pułkowniku. Przez następne 20 godzin żyłam w hangarze. Ustawiłam małe biuro w rogu, stół, laptop, stosy dokumentów i zaczęłam pracę. Najpierw przyjrzałam się 3 uszkodzonym samolotom. Pierwszy – awaria hydrauliczna. Zbadałam system. Znalazłam miejsce usterki. Mały zawór w układzie hydraulicznym. Zawór był poluzowany. Wyglądało na zwykłą usterkę, ale gdy przyjrzałam się bliżej, zobaczyłam coś dziwnego. Ślady narzędzia. Ktoś celowo poluzował ten zawór. Drugi samolot. Awaria elektroniczna. Zbadałam kable. Znalazłam uszkodzony przewód w systemie nawigacyjnym. Wyglądało na zużycie, ale pod mikroskopem zobaczyłam nacięcie. Celowe, precyzyjne. Trzeci samolot już nie był dostępny. Rozbił się. Ale miałam czarną skrzynkę, dane z lotu. Przeanalizowałam je. Awaria paliwowa została spowodowana przez zablokowanie zaworu paliwa. I znowu, to nie był przypadek. Ktoś celowo sabotował samoloty. Ktoś, kto miał dostęp do hangaru, kto znał systemy, kto wiedział, gdzie i jak uderzyć, by wyglądało to na naturalną usterkę. Musiałam znaleźć tego człowieka. Zaczęłam przeglądać dokumentację, dzienniki pracy techników. Kto pracował przy których samolotach, kto miał dostęp w krytycznych momentach. I znalazłam wzorzec. Starszy szeregowy Paweł Kowalczyk, 32 lata, 10 lat służby, certyfikowany technik samolotów F-16. Bez żadnych uwag w aktach. Ale Kowalczyk pracował przy wszystkich 3 samolotach. W każdym przypadku był w zespole wykonującym przegląd techniczny. I w każdym przypadku pracował Sam przez pewien czas. Sprawdziłam dalej. Kowalczyk miał dostęp do systemów hydraulicznych, do systemów elektronicznych, do systemów paliwowych. Miał wiedzę, miał możliwości, ale potrzebowałam motywu. Zadzwoniłam do Wojskowej Służby Informacyjnej. Poprosiłam o sprawdzenie Kowalczyka. Godzinę później dostałam odpowiedź. Paweł Kowalczyk był zadłużony. Ponad 200 tysięcy złotych długów, głównie hazard, kasyno online. I 3 tygodnie temu otrzymał przelew na konto. 50 tysięcy złotych. Z anonimowego źródła. Miałam swojego sabotażystę, ale potrzebowałam dowodu. Czegoś, co by go pogrążyło i planu, by go złapać. Poszłam do pułkownika Lewandowskiego. Znalazłam go, powiedziałam. Pułkownik patrzył na mnie z biurka. Kto? Starszy szeregowy Paweł Kowalczyk. Pułkownik zbladł. Paweł? To niemożliwe. Znam go od lat. Dobry technik, lojalny. Zadłużony? Przerwałam mu. I kupiony. Otrzymał 50 tysięcy 3 tygodnie temu. Anonimowy przelew. Skąd? Nie wiemy jeszcze, odpowiedziałam. Ale najprawdopodobniej obcy wywiad. Ktoś, kto chce osłabić polskie lotnictwo, zniszczyć morale, pokazać, że nasze F-16 nie są niezawodne. Pułkownik zamknął oczy. Co teraz? Teraz go złapiemy, powiedziałam. Na gorącym uczynku. Jak? Spojrzałam na pułkownika. Jutro jest zaplanowany kolejny lot szkoleniowy. F-16 numer 5. Kowalczyk jest w zespole przygotowującym samolot. Będziemy go obserwować i złapiemy go, gdy spróbuje sabotażu. A jeśli się nie uda? Jeśli pilot... Nie dopuszczę do tego, przerwałam mu. Będę w hangarze. Cały czas. I zatrzymam go, zanim cokolwiek zrobi. Pułkownik skinął głową. W takim razie róbmy to. Następnego dnia wróciłam do hangaru o 5 rano. Kowalczyk miał zacząć pracę o 6. Ukryłam się za jednym z samolotów, mając pełny widok na F-16 numer 5. O 6 przyszli technicy. Kowalczyk był wśród nich. Wyglądał normalnie, spokojnie. Rozmawiał z kolegami, żartował, jakby wszystko było w porządku. Zespół zaczął przegląd. Przedlotowy. Sprawdzali systemy, jeden po drugim. Kowalczyk pracował przy podwoziu, potem przy skrzydłach. I wtedy zobaczyłam. O 7:30, gdy inni technicy byli zajęci innymi samolotami, Kowalczyk podszedł do tylnej części F-16, do sekcji silnika. Rozejrzał się. Sprawdził, czy ktoś patrzy i wyciągnął mały klucz z kieszeni. Wiedziałam, co zamierza. Wiedziałam, że za chwilę dokona sabotażu. I musiałam działać. Wyszłam zza samolotu. Szeregowy Kowalczyk, powiedziałam głośno. Kowalczyk odwrócił się błyskawicznie. Jego twarz była blada. Pani kapitan, ja tylko... Odłóż narzędzie, rozkazałam. Teraz. Kowalczyk patrzył na mnie. Jego ręka zaciskała się na kluczu. Nie rozumie pani, wyszeptał. Nie miałem wyboru. Oni powiedzieli, że jeśli nie zrobię tego, oni... Kto?
Zapytałam, podchodząc bliżej. Kto ci zapłacił? Nie wiem, powiedział Kowalczyk, a jego głos się załamał. Nigdy nie widziałem ich twarzy. Tylko głos przez telefon. Mówili, że jeśli nie będę współpracować, to moja rodzina. Twoja rodzina jest bezpieczna, powiedziałam. Ale ty nie będziesz, jeśli nie odłożysz tego narzędzia. Teraz. Kowalczyk patrzył na mnie. Łzy spływały mu po twarzy. Przepraszam, wyszeptał. Przepraszam za wszystko. I upuścił klucz na ziemię. W tej samej chwili do hangaru wbiegła grupa żandarmów prowadzonych przez pułkownika Lewandowskiego. Zatrzymać go, powiedziałam. Żandarmi natychmiast wzięli Kowalczyka w kajdanki. Pułkownik patrzył na niego z wyrazem zdrady na twarzy. Dlaczego, Paweł? Wyszeptał. Dlaczego? Kowalczyk nie odpowiedział. Po prostu płakał. Zabierzcie go, powiedziałam do żandarmów. I zabezpieczcie wszystkie dowody. Gdy żandarmi wyprowadzili Kowalczyka, pułkownik odwrócił się do mnie. Uratowała pani życie, powiedział cicho. Gdyby ten samolot wystartował, pilot by zginął. Dlatego tu byłam, odpowiedziałam. Pułkownik wyciągnął rękę. Dziękuję, powiedział. Za wszystko i przepraszam. Za to, jak panią traktowałem na początku. Nie powinienem był... Nie musi pan przepraszać, panie pułkowniku, przerwałam mu. Bronił pan swojej bazy, swoich ludzi, to było zrozumiałe. Pułkownik skinął głową. Ale nauczyłem się czegoś, powiedział. Nauczyłem się, że czasem rozkazy z dowództwa przychodzą z powodu i że powinienem im zaufać. Uścisnęłam jego rękę. To wszystko, czego mogłam chcieć, powiedziałam. Przesłuchanie Kowalczyka trwało cały dzień. W końcu wszystko opowiedział. Został zwerbowany przez rosyjskiego agenta 3 tygodnie temu. Agent groził jego rodzinie, jeśli nie będzie współpracować. Kowalczyk nie miał wyboru, przynajmniej tak myślał. Dostał instrukcję, jak sabotować samoloty. Precyzyjne, techniczne instrukcje, które sprawiały, że usterki wyglądały na naturalne. Jego zadaniem było osłabić polskie lotnictwo. Zniszczyć F-16 jeden po drugim. Ale teraz było po wszystkim. Kowalczyk został aresztowany. Agent rosyjski zidentyfikowany i objęty śledztwem międzynarodowym. Wszystkie F-16 na bazie przeszły pełne przeglądy techniczne. I życie zostało uratowane. Tydzień później generał Kowalski wezwał mnie do Warszawy, do dowództwa generalnego. Jego gabinet był elegancki, ściany pokryte mapami, biurko pełne dokumentów. Siadaj, powiedział. Usiadłam. Generał usiadł naprzeciwko. Chciałem ci powiedzieć coś, powiedział. To, co zrobiłaś w Krzesinach, to było wyjątkowe. Zatrzymałaś sabotażystę, uratowałaś życie i pokazałaś, że technicy mogą być równie ważni jak piloci. Spojrzał na mnie. I dlatego dostajesz awans, powiedział. Na majora i nowe stanowisko.
Główny inspektor bezpieczeństwa technicznego dla całych sił powietrznych. Poczułam, jak serce zaczyna mi bić szybciej. Panie generale, nie wiem, co powiedzieć. Nie mów nic, powiedział generał. Po prostu przyjmij, bo zasługujesz. I potrzebujemy takich ludzi jak ty. Skinęłam głową. Przyjmuję, panie generale. Generał uśmiechnął się. Wiedziałem, że tak powiesz. 2 lata później jestem majorem, głównym inspektorem i odpowiadam za bezpieczeństwo techniczne wszystkich polskich samolotów wojskowych, ale najważniejsze nie jest stanowisko. Najważniejsze jest to, co zrobiłam tamtego dnia w hangarze. Gdy pułkownik Lewandowski warknął, kto ci kazał tu wejść? A ja pokazałam rozkaz z dowództwa. To był początek. Początek operacji, która uratowała życie, która złapała sabotażystę, która ochroniła polskie lotnictwo. I każdego dnia, gdy budzę się i idę do pracy, myślę o tym. O tym, że bohaterstwo nie zawsze dzieje się w powietrzu. Czasem dzieje się na ziemi, w hangarze, wśród śrub, przewodów i systemów, bo pilot może być odważny. Ale to technik musi upewnić się, że samolot jest bezpieczny, że każdy system działa, że każdy przelot kończy się lądowaniem. I to jest moja misja. Nie latać, ale zapewniać, że ci, którzy latają, wracają do domu. I czasem trzeba pułkownika, który warknie. Czasem trzeba hangaru, który zamarznie. Czasem trzeba rozkazu z dowództwa, który zmienia wszystko. Ale najczęściej trzeba po prostu ekspertyzy, determinacji i gotowości, by stanąć na wysokości zadania, nawet gdy wszyscy wątpią. Bo to jest jedyna prawda, która się naprawdę liczy. Nie to, czy ktoś ci ufał na początku, ale to, czy udowodniłaś, że na to zasługujesz. I ja udowodniłam. Tamtego dnia w hangarze. I każdego dnia od tamtej pory. Więc gdy ktoś pyta, kto ci kazał tu wejść? Odpowiadam, dowództwo i obowiązek. I to wystarcza. Więcej niż wystarczy. To jest wszystko.